Dziś o tym, jak doszło do zjednoczenia Niemiec i jakie były tego skutki polityczne i społeczne. Zapraszam. W połowie dziewiętnastego wieku Niemcy zaczęli usilnie dążyć do utworzenia zjednoczonego państwa niemieckiego. W tysiąc osiemset piętnastym roku na Kongresie Wiedeńskim utworzono Związek Niemiecki, któremu przewodziła Austria. Ale o przywództwo nad wszystkimi ziemiami niemieckimi starały się też Prusy. Powstały zatem dwa plany zjednoczenia Niemiec. Koncepcja Wielkich Niemiec pod przywództwem Austrii i Habsburgów miało to być państwo złożone ze Związku Niemieckiego i Cesarstwa Austriackiego. Była też koncepcja Małych Niemiec pod przywództwem Prus, które obejmowałoby tereny niemieckojęzyczne bez Austrii. Prusy szybko się rozwijały. W tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku założono niemiecki Związek Celny, w którym pierwszoplanową rolę odgrywały Prusy, a który powstał, by zlikwidować bariery celne między niemieckimi państwami i utworzyć wspólny rynek wewnętrzny. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku królem Prus został Wilhelm pierwszy Hohenzollern. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku kanclerzem, a stanowisko to jest odpowiednikiem premiera, został Otto von Bismarck, konserwatysta, który zamierzał zbrojnie zjednoczyć państwa niemieckie, jak sam mawiał, krwią i żelazem. Wzrost znaczenia Prus szedł w parze ze słabnącą pozycją Austrii. Kraj ten zmagał się z trudną sytuacją wewnętrzną, co było związane z jego wielonarodowością. Ponadto utracono posiadłości we Włoszech. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku Bismarck zaatakował Danię. Wcześniej ruch ten zaaprobowała Austria. Pretekstem były zajęte przez Danię w połowie dziewiętnastego wieku księstwa Szlezwik i Holsztyn, zamieszkane przez Niemców. Chodziło o sprawdzenie w boju armii pruskiej i osłabienie Austrii na arenie międzynarodowej. Prusy zwyciężyły wojnę, uzyskując Szlezwik, Austrii zaś przypadł Holsztyn. Dodatkowo Dania wycofała się z ingerencji w sprawy Niemiec. Austria i Prusy szybko weszły w spór o to, jak zarządzać księstwami Szlezwik i Holsztyn, dlatego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku Austria wystąpiła przeciwko Prusom. Austrię popierały Bawaria, Wirtembergia i Saksonia, a Prusy miały wsparcie większości niemieckich państw północnych i Włoch.
Kluczowa okazała się bitwa stoczona trzeciego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego szóstego roku pod Sadową. Zwyciężyła znacznie lepiej uzbrojona armia pruska. Zawarto więc pokój w Pradze, a na jego mocy Prusy otrzymały Holsztyn, Włochy, jak wspominałam na poprzedniej lekcji, otrzymały Wenecję, a cesarz austriacki Franciszek Józef pierwszy zgodził się na rozwiązanie Związku Niemieckiego i zrezygnował z rywalizacji o wpływy w Niemczech. Ciekawostka. Po przegranej wojnie z Prusami osłabiona Austria w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku zgodziła się na niezależność Węgier w ramach monarchii. Utworzono Królestwo Węgierskie, którego królem został cesarz austriacki. Powstało państwo dualistyczne, czyli złożone z dwóch równorzędnych państw, które nazwano Austro-Węgrami. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku Bismarck utworzył Związek Północno-Niemiecki. Tworzyło go dziewiętnaście państw niemieckich leżących na północ od rzeki Men. Jego konstytucja zakładała, że dziedzicznym przewodniczącym będzie król pruski. Władza ustawodawcza należeć będzie do parlamentu, a wykonawczą będzie sprawował kanclerz, którym został Bismarck. Katolickie kraje niemieckie z południa nie należały do związku, ale weszły do Unii Celnej i współpracowały ze związkiem wojskowo i gospodarczo. Francji nie podobał się wzrost potęgi dynastii pruskich Hohenzollernów. Dlatego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku francuski ambasador przekazał tajną notę królowi pruskiemu przebywającemu w Ems. Dotyczyła ona braku zgody na objęcie hiszpańskiego tronu przez przedstawiciela Hohenzollernów. Król o sytuacji powiadomił Bismarcka. Ten opublikował w prasie tak dobrane fragmenty wiadomości, by w niekorzystnym świetle przedstawić Napoleona trzeciego. I rzeczywiście, we Francji odebrano je jako obraźliwe. W ten sposób Bismarckowi udało się sprowokować Francję, która wypowiedziała Prusom wojnę. Kluczowa w tej wojnie okazała się rozwinięta niemiecka sieć kolei, która umożliwiła szybkie przerzucenie żołnierzy na front. Decydująca bitwa miała miejsce we wrześniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, a stoczono ją pod Sedanem. Główne siły francuskie broniły się w tamtejszej twierdzy, ale były zmuszone skapitulować, a sam Napoleon trzeci dostał się wtedy do niewoli. Parlament francuski zdetronizował Napoleona trzeciego i zmienił ustrój. Z cesarstwa Francja stała się republiką. Rząd, na czele którego stanął Louis Adolphe Thiers, podpisał z Niemcami niekorzystne porozumienie. Oburzeni tym francuscy robotnicy osiemnastego marca tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku wyszli na ulicę. Wybuchła rewolucja.
Jej przywódcami byli aktywiści z różnych lewicowych stronnictw. Powołano nowy rząd nazwany Komuną Paryską, który chciał wprowadzić wiele radykalnych reform. Edukacja miała być bezpłatna i obowiązkowa, a kobiety miały mieć te same prawa co mężczyźni. Chciano też kontynuować wojnę z Prusami. Komuna Paryska zarządzała Paryżem, ale reszta kraju, która była nieokupowana przez Prusy, i wojsko było kontrolowane przez poprzedni rząd. Bismarck wypuścił nawet sześćdziesiąt tysięcy francuskich jeńców, by ci pomogli stłumić rewolucję. Komunardzi w ostrzeliwanym z artylerii mieście rozstrzelali zakładników, w tym także arcybiskupa Paryża. Po ich stronie walczyli też Polacy, w tym Jarosław Dąbrowski i Walery Wróblewski, którzy byli dowódcami. Budowanie barykad na ulicach miasta, a potem ich obrona były trudniejsze niż jeszcze dwadzieścia trzy lata temu, gdyż za Napoleona trzeciego znacznie poszerzono ulice. Rewolucja trwała łącznie siedemdziesiąt dwa dni, do dwudziestego ósmego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to udało się krwawo stłumić. Pozostałych przy życiu uczestników spotkały surowe represje. Mimo to Francja pozostała już republiką. dziesiątego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku podpisano we Frankfurcie pokój francusko-niemiecki. Francja utraciła Alzację i Lotaryngię, a ponadto musiała wypłacić wysokie reparacje wojenne. Przed wybuchem rewolucji we Francji osiemnastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku Niemcy okupujący Wersal ogłosili powstanie drugiej Rzeszy Niemieckiej. Jej cesarzem został Wilhelm pierwszy. Utworzone w ten sposób cesarstwo niemieckie było federacją dwudziestu pięciu państw o ograniczonej autonomii, wolnych miast, a po wojnie z Francją także dwóch krain, Alzacji i Lotaryngii. Kraj ten był największą europejską potęgą. Był drugim po Rosji najliczniejszym krajem na kontynencie. Miał bardzo silną armię i prężnie rozwijający się przemysł. Otto von Bismarck był junkrem, czyli właścicielem dużego majątku ziemskiego. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku został kanclerzem Prus. Doprowadził do zwycięskich wojen z Danią, Austrią i Francją. Po utworzeniu drugiej Rzeszy Niemieckiej w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt był jej kanclerzem. Dzięki niemu Niemcy zdobyły kolonie w Afryce. Wobec Polaków stosował politykę germanizacji. Ze względu na jego twardą i bezkompromisową politykę nazywano go żelaznym kanclerzem.
Zapamiętaj najważniejsze. W państwach niemieckich od połowy dziewiętnastego wieku nasilały się tendencje zjednoczeniowe. O wpływy rywalizowały Austria i Prusy, które prezentowały odmienne koncepcje zjednoczenia Niemiec. Prusy realizowały ideę małych Niemiec bez wieloetnicznej monarchii Habsburgów, natomiast Austria patronowała koncepcji wielkich Niemiec. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku na pruskim tronie zasiadł Wilhelm pierwszy Hohenzollern, a rok później kanclerzem został Otto von Bismarck, który rozpoczął jednoczenie Niemiec krwią i żelazem. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku wspólnie z Austrią odebrał Danii księstwa Szlezwik i Holsztyn, a dwa lata później pokonał Austriaków, pozbawiając ich wpływów w Niemczech. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku osłabione cesarstwo austriackie przekształcono w dualistyczne państwo nazwane monarchią austro-węgierską. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku został utworzony Związek Północno-Niemiecki, któremu przewodziły Prusy. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku Prusy pokonały Francję i osiemnastego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku ogłosiły powstanie drugiej Rzeszy Niemieckiej pod berłem cesarskim Wilhelma pierwszego.